Dzień dobry Państwu, słuchajcie, dzisiaj vlog o tym, jak wyglądał mój wyjazd na Mazury, gdzie jechałem na 3 dni, w piątek miałem wyjazd, w niedzielę wracałem, w jedną stronę jechałem 11 godzin, czyli w sumie prawie dobę spędziłem w pociągu, ale powiem Wam, że opłacało się ze względu na to, kogo spotkałem, mimo że dostałem w tyłek, bo jeżeli śledziliście, to wiecie, jak to się skończyło. Zresztą zaraz wam o wszystkim opowiem dokładniej. Tego super stanowiska Overcooked. W sumie ja w tą gierkę nigdy nie grałem.
Nie miałeś okazji?
Nie, ja tego widziałem, ale słyszałem, że fajne.
To jest najlepsze, co możesz zrobić właśnie, jak masz cztery osoby na chacie i chcesz w coś pograć, nie? Świetna giera.
<laughs>
Jest o tyle dobra, że właśnie z dzieciakami jak gram, to jestem w stanie tutaj nauczyć i jak gdyby też się wkręcają, nie? Widać, że fajnie kombinują.
No.
Nie ma sieciowego trybu, nie? Jest tylko lokalny.
Nie ma sieciowego w ogóle.
Nie, jest tylko lokalny.
No szkoda. No, ale to może zrobię później. Kurczę.
Nie, to już jest stara giera. Już dwójka wyszła i też nie mam online'a.
Tak?
Więc już raczej nie wyjdzie.
To lipa. Dobra, idę na Just Dance się jeszcze przejść. O kurczę, proszę państwa. CS-y, Fortnite, wszystko, ale co ciekawe, tu jest turniej z Just Dance'a. To jest interesujące. Coś dla werki. A tutaj mamy, wiadomo, naszą super pro, prawda, FIFA. Co z tego, że jestem w koszulce z Pro Evo. A. Co my tu, Mortala mamy? Fortnite'y. O, a nie, tam też FIFA, okej. Fortnite'y, Fortnite'y. Tam oczywiście na głównym ekranie jest CS. Jeszcze chyba Hearthstone'y jakieś powinny być. Zaraz zobaczymy na drugiej. Apexy, jakieś PUBG, jakieś takie dziwne rzeczy. Tak. Tutaj chyba C... O, tutaj mamy Lola, proszę bardzo. To jest normalnie zwykła szkoła, w której tu zrobiono takie stanowiska. Fajnie to wygląda. No, a ta osoba, którą słyszeliście na początku, to właśnie jest CTSG. On tutaj właśnie na stanowisku z Overcookeda siedzi i tam patroluje. Dobra, no to macie ogólny przegląd. Jeszcze później oczywiście wrócę, zrobimy sobie taki vlog trochę dłuższy z tego wszystkiego. Ja gram dopiero za półtora godziny. Trzymajcie się. Jak to wyglądało? Otóż, no w pierwszy dzień tam wyjazd, wiadomo, zakwaterowanie, No i moje zakwaterowanie, to w ogóle wszystko odbywało się w Węgorzewie. Wszystko to mam na myśli cały turniej elovego eSports Cup. Tam był też CS, zresztą tam mam filmik, w którym wam pokażę, jak to wszystko wyglądało. No i kiedy już sobie zrobiłem ten obchód, no to skupiłem się już troszkę na tym, jak wyglądała ta fifka. No moja grupa zaczynała o godzinie 15:45, bo było opóźnienie. No i trafiłem w grupie na ludzi, którzy są wymiataczami, na nie wiem ile tam osób było, z 30, to połowa z nich co najmniej. To byli ludzie, którzy grają normalnie w Ekstraklasa Games, reprezentują kluby takie jak Legia, jak Pogoń, jak Jagiellonia. Ja grałem akurat z Riptorkiem, który chyba reprezentuje Jagiellonię, jeśli się nie mylę, ale tutaj możecie mnie poprawić, bo ja w tym nie siedzę, tylko tak słyszałem, tak jeśli dobrze pamiętam. No i jak się okazało, z Riptorkiem, on mnie zbił, zamieniłem z nim słowo. No i on mówi, że on rok temu był w Manchesterze na Mistrzostwach Świata, dostał się przez FUT Champions, także wiecie, jacy ludzie tam grali, no po prostu ogień. Chociaż z nim mecz był taki dosyć interesujący, w pierwszej połowie jeszcze było trochę na remis, później mnie dopiero rozbił 4-1. Ale muszę przyznać, że troszkę się pechowo u mnie ułożyło, bo pierwszy mecz zremisowałem, drugi przegrałem z Riptorkiem, a trzeci, właśnie. Zależało od moje wyjście z grupy zależało od tego, czy mój przeciwnik, z którym remisowałem, przegra z Riptorkiem. Jeśli przegra z Riptorkiem, to tylko różnica bramek będzie decydować o tym, czy wyjdę ja, czy ten koleś, z którym ja zremisowałem. No i niestety Riptorek akurat z nim nie wygrał, nie trafił karnego, nie trafił sam na sam z Firmino. Po prostu, no nie szło. A szkoda, bo w trzecim meczu już w 36 minucie wygrywałem 4-0, więc miałem szansę te bramki nabić. No ale niestety tak czasem bywa.
Dobra, to tą idę.
Jedyna prawidłowa gra na tych wszystkich stanowiskach. To jest największa konkurencja.
Dobra gierka, co ci chodzi.
Nie, no ja rozumiem.
Nagrywa się.
Nawet jak już grają na czterech, to muszą być kwadratowe okienka. Wszystko w tej grze jest kwadratowe. Poznałem też dziewczynę, która, powiem wam, że mnie jest ciężko w ogóle zaskoczyć jakoś. Ale po pierwsze, rzadko spotykam w swoim środowisku osoby, które mają większą wiedzę na temat obecnej piłki, w sensie takich różnych informacji, tego co się dzieje i przeszłej piłki. Przeszłej już jakby częściej spotykam, bo wiadomo, im ktoś starszy, tym więcej wie na ten temat, ale i to jest jedno, a dwa, rzadko spotykam dziewczyny, które się piłką nożną interesują. I to połączenie po prostu, powiem wam, że naprawdę No, to było ciekawe spotkanie. Pierwszy raz spotkałem się z dziewczyną, która tak bardzo siedzi w piłce nożnej. Naprawdę, to masakra. A okazało się, że ona jest fanką Manchester United, więc jak żeśmy wieczorem oglądali Ligę Mistrzów, to było śmiesznie, bo wiadomo, ja za Liverpoolem, znaczy wiadomo, no ja byłem za Liverpoolem, a ona za Tottenhamem z wiadomych właśnie względów. Żeby uwiecznić tą porażkę.
No z tego co wpadł do was.
Dobra, to cicho. Strzelaj!
Dobra.
Czy ty nagrywasz?
No kurczę, muszę wrzucić później, żeby...
Bardzo dobre pierogi tutaj mają, słuchaj.
No i widzisz. I już jest po meczu, no i rage quit powinien pójść. No. Nie no, jak Tottenham to jeszcze odrobi, to ja już nigdy więcej nie kibicuję nikomu. To jest koniec po prostu mój.
O matko, biedny.
Nie, ale jak łysy płacze, to już coś znaczy. A Origi to jest prosty człowiek, wziął i przyrukwił po prostu. No. Bo umie. Czego tu nie rozumiesz? Nie, jak Tottenham, 1000 strzałów i nic nie trafiają.
No właśnie. To tak samo jak z Manchesterem United, nie? Oni też pełno strzałów zawsze oddawają, ale...
Bo wiecie, bo wiemy.
Fajnie to uderzył, kurczę, no.
Jak nie wiemy, to się
Pod
No, dobrze.
dowiemy.
nogą perfekcyjnie Alderweireld nie zareagował. No. Trafiłem do pokoju niechcący, a znaczy niechcący, to jest wszystko skill, nie? Ale miałem być w pokoju z jakimiś ludźmi tam grającymi w FIFA, a ze względu na to, że się domki pomieszały, to trafiłem do pokoju z gościem specjalnym, do pokoju z CTSG87. Bardzo fajny koleś, Kamil, naprawdę, kurczę. No wiecie, ja lubię, jak ludzie, mimo że mają tak popularne kanały jak on, mają do tego wszystkiego dystans. I super, naprawdę fajna, fajna znajomość. On też projektuje gry w Poznaniu. Poprzez niego też trochę poznałem się z Cybermarianem, który ma tam kanał ponad 1 000 000 subów na YouTubie, jakiś ogień totalny. Też fajny koleś. No miło było z nimi pogadać, tak wiecie, twarzą w twarz i jakby nie było tej bariery jakiejś między nami, że on jest o nie wiadomo jak, jaki fame normalnie, nie? Tylko normalni ludzie. Więc mówię, czysty skill, zero przypadku, że trafiłem akurat tak, więc te znajomości na pewno warto było ten wyjazd, żeby zrobić, żeby poznać takich ludzi. Co, jak było, tak średnio bym powiedział.
O naszym turnieju, w którym tak wiele się udzielałem, tak?
<laughs> No właśnie, no, nasz master od Overcooked 2 i od Minecrafta.
No ja, słuchaj, wiesz co, mało wiem o turnieju. Wiem tylko, że Janek przegrał sromotnie.
O kurde.
Strasznie go tam zgnoili, po prostu poszurali po nim jak mogli, nie?
<laughs>
No i teraz wraca smutny do domu,
No niestety. Chłopiec do bicia. <laughs>
nic mu się nie udało.
No, ale ja trzymałem kciuki, cały czas trzymałem kciuki. Nic to nie dało.
Jedyne co mi później zostało, to później oglądać Minecrafta. No, tak kończyli wszyscy na tym turnieju, prędzej czy później.
I Overcooked.
<laughs> Jezu, dobra, no to 11 godzin jeszcze. No ja mam 11.
11? O, dramat. A, jak się śpi, to szybko to zleci.
Po rozmowie z tymi osobami, którymi się tam spotkałem, takie przemyślenia nabrałem na temat tego, jak kanał prowadzę, co powinienem z nim zrobić i myślę, że będę je pomału wdrażał. Zresztą widzieliście już ankietę, zapraszam do udziału w tej ankiecie, ale ja już widzę mniej więcej, co tam się klaruje, więc ja też trochę po swojemu zrobię jak zwykle. No i wszystko wam dam znać jeszcze. Dobra, to tyle a propos wyjazdu do Węgorzewa. Polecam. Fajnie, fajnie było, jak ktoś nie ma co robić, generalnie blisko wakacji, to śmiało można tam jechać. No nic. Tyle z mojej strony, trzymajcie się. Hej, hej.